A taki nocny filmik dawno nie był. A rok temu się fajnie oglądał. Siemanko. Ale nie o palmie dzisiaj. To, co obiecałem ostatnio, trochę będzie śnieżyć, widzę. Patrzcie. Co zrobić, żeby taka mała brugmansja kwitła? Co zrobić? Stalewiak, co ty zrobiłeś? A najpierw ją pokażemy. Patrzcie, patyczek. To jest malutki patyczek. No ile on może mieć tutaj? dwanaście centymetrów. A tu kwitnie i pachnie pięknie cytrynowo. Zobaczcie w środku, jak fajnie wygląda. O, to, taki, to, to jest powiedzmy, że kremowe, taka żółta, bo lampa świeci, to tak nie widać już. Jak ja to lubię, tryb makro strzelimy. Zajrzymy do dziupli. Da się. Jakieś pręciki. No. A więc tak. Takie coś kwitnie, jak odcinamy gałązki większej brugmansji, czy z jesieni, nie, no lepiej na wiosnę powiedzmy, bo to jest z wiosny ukorzeniane. I jak się trafi mocna, mocna gałązka, która już miała pąk kwiatowy, albo nawet go nie widzieliśmy jeszcze, on dopiero się wytwarzał, to wtedy jest szansa właśnie, że taki skrabeusz już kwitnie. I mało tego, ona jest na tyle pewnie silna, że ona zacznie z czasem coś, że zacznie kwitnąć. Kurde, coś łazi za płotem. Dobra, mniejsza o to. No, taka sytuacja. Oczywiście przesadziłem liście. Żarły oczywiście przędziorki. To co zrobiłem, poobrywałem liście. Wyrosły nowe, ładne. No i teraz będę ją nawoził, bo to jest już objawa troszeczkę za mało nawozu, no ale co się dziwić, jak takie małe coś, a kwitnie. No to jeszcze yucca rostrata z boku. Patrzcie na to, mogłoby się światło zapalić. Uwaga, jest. Tylko coś mi przerywa. Powiem wam, że po posadzeniu tutaj do gruntu to jest i pieniek. To naprawdę, ale ogólnie jakby tak się rozrosła. No macie tutaj krzeseło. No jest kawał juki. Kurczę, szkoda, że tak śnieży. No, ale tam spoko. I ten, y, coś zdeptałem. Co tu mamy? Zapomniałem, posadziłem. Jak on tam miał, kurczę. Dziura w głowie. Ale gdzieś miałem kartkę. Musa yuannanensis. Zobaczcie, jaka bieda. Dopiero puścił coś takiego. Z tyłu Waszyngtonia coś tam się buja. Ale, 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 zobaczcie, wiciokrzew jeszcze. Jeszcze wiciokrzew. No i tak się zrobił odcinek trochę dłuższy. Już ładnie zaczyna kwitnąć. Cyku pyku.
No to jeszcze zobaczmy. Palma. Palma, pamiętacie? Pamiętacie. W lutym sadzona. Przesunę tylko krzeseło. W lutym sadzona i wam powiem, że rośnie liść za liściem. Naprawdę, w gruncie jest to ciśnie jak wściekła. Jak na razie. Pień już ma taki, o, powiem wam, kurde, solida. Pień, ale cisza jest, ja pierdzielę, aż, aż dziwnie. Patrzcie, jaki pieniaczek. Jeszcze raz sorry za tą kijową jakość, ale tylko na lampie jedziemy. Tak więc wiecie, jak to będzie. Dobra. To na tyle. Zabieram tego mojego szkraba, bo on mi teraz ładnie pachnie na tarasie. Za jakiś czas pewnie dam znać, czy dalej będzie kwit, zapewne go przesadzę. Mm. No, zapachy są kozackie. W sumie to tutaj nie tylko to pachnie. O, Maciejka, Butna. To jeszcze zobaczymy, bo to jest właśnie gałązka od tej, od tej brugmansji żółtej, którą, którą niedawno kręciłem. Także cały czas zobaczcie, nowe, nowe kwiaciochy będą. Fakt, że tam dwa trzy dni się utrzymują, ale zaraz nowe wyskakują. Także brugmansja jest super. Normalnie stalewiak się jara tym. No ale to jak się tu nie jarać, jak, jak to tak szybko rośnie, nie? A następny film z brugmansjami nagram na dniach. Patrzcie na to. <laughs> Potężne, pojedyncze, ale takie ładne kolorystycznie. Inne. O, najpierw wychodzi tak jakby żółty. No to widzicie zielone, ale to jest tak bardziej żółte. A potem robi się ładny taki koloreczek. Ale to będzie film na następny odcineczek któryś tam. Dobra, idę do domu, bo się trochę chłodno zrobiło. Także do następnego razu. Ciekawe, czy ktoś dzisiaj obejrzy. Heh, ciekawe, o której to się w ogóle wrzuci, bo nie będę tego montował tym razem. Dobra. Na razie.